Cześć i czołem, drogi widzu, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Forgive Me Father, oczywiście część pierwsza. E, troszeczkę mnie tutaj nie było i miałem w ogóle nagrać całą jedynkę przed wyjściem wczesnego dostępu Forgive Me Father dwa, ale jak to w moim życiu bywa, coś nie pykło. Zresztą mniejsza z tym. Wracam, nagram, każdy będzie szczęśliwy. E, pod koniec...
It's the wrong size. Is it gonna help?
No, pomoże, na spokojnie. E, pod koniec pierwszego epizodu mieliśmy czelność zadać cios abominacji. Z takim wielkim potworem w samych podziemiach szpitalu walczyliśmy, pokonaliśmy, kończąc epizod pierwszy. No i właśnie tutaj wylądowaliśmy w epizodzie numerek dwa. O, już coś tu biegnie na mnie. Kubany odważny.
Hope I don't have to write a report on that.
Tak będzie łatwiej. Myślałem, że coś im zrobię, ale jednak nie bardzo. Halo, jest tu kto? Nie ma nikogo. A, jednak jesteście, drodzy nieprzyjaciele. Tam niestety nie przejdziemy, z tego co widzę. Blokują nas tekstury. Tutaj może być sporo sekretów pokrytych. No i dobra. W miarę dobrze mi idzie. Co prawda przeciwników wielu nie ma, no ale zawsze mogło być gorzej. No i dobra. Obejdziemy sobie naokoło. Oczywiście w poszukiwaniu różnych sekretów. No ale chyba... Ale chyba niczego nie znajdziemy. No mówi się trudno. Nie pozostaje nam w takim wypadku nic innego jak iść dalej.
Ghul. Myślę, że to by było efektywniejsze na niego. Nie wiem w sumie, czy jest sens tutaj marnować ogólnie amunicję. O! Na tych pojedynczych przeciwników. Co my tu mamy? Wieczny odpoczynek tym, którzy ponieśli śmierć na morzu, w tym kapitanowi Tomowi Phillips, Phillipsowi, przyjaciele z załogi Błękitnego Kalmara szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Kolejna amunicja. No i tutaj jak zwykle niczego nie ma. Możemy awansować w ogóle? Mamy jeden punkt. Eee, dobra, to teraz tak. Gdzieś coś tu było związanego z doświadczeniem, ja pamiętam. Pytanie brzmi, gdzie to jest? Tutaj? Tak, dokładnie, dodatkowy exp. Co my tu mamy? Silniejsza lampa ogłusza wrogów na dłużej. Zobacz dalej i więcej dzięki lepszej latarce. Nie jest ona nam co prawda aktualnie aż tak bardzo potrzebna. Hmm. Sprawa wymaga lalek voodoo była większa i bardziej zabójcza. I tutaj mamy finalne ulepszenie do tej broni plazmowej. Tylko głupiec podkręciłby napięcie do maksimum. Deal is deal.
It's not a wave anymore. It's like deadly light or something.
Nie, tutaj raczej nie będzie jakiegoś tajemniczego przejścia przez te chaszcze. Tam też widzę, że nie przejdziemy. Dobra. Ćwiczymy sobie przed ponownym streamo- streamowaniem C S A. A, fajnie, że jest jakiś napis. Gdzie w ogóle to idzie, czy coś. Amunicji nie mam. Okej. Aj. Zapomniałem, że tu się nie przeładowuje przecież. Ja to jestem agent.
Boom!
Nie, chyba to nie dolatuje tam nawet. No co jest? <laughs> Pięknie. Poubijamy sobie ich wszystkich. Na dole widziałem jakieś ukryte amunicje i tak dalej, więc skorzystamy sobie z tego i weźmiemy. O, sekret znaleziony. Świetnie. Eee, stamtąd przylazłem, więc tutaj.
Hope I don't have to write a report on that.
No to już od ciebie zależy. Mamy zapis. Oj, tu się zacznie jadka, co? Pobiegałbym tu trochę. Pooglądał. O. Widzieli? Jaki piękny sekret? Dobra, to ja przylazłem stąd, nie? Tak jest. Coś było napisane? Nie. Okej. Chciałbym widzieć, gdzie jestem. Ale tam chyba tekstura nas blokuje, dobra. Gdzie ja jestem? Tutaj, dobra. Fajna pogoda, idealna na takie miejsce. Chciałem sprawdzić, czy da się to strącić, ale chyba nie bardzo. Skubany, jaki unik zastosował.
Okej. Tam nie wejdziemy. No więc musimy iść ścieżką. Jaki krwawy księżyc w ogóle. Nie. Tam coś też nie. Nie ma tragedii. Tu nie przejdę. Tutaj również nie.
Well, there it goes.
Fajny utwór. Nie, to nie Alan Wake, żeby oślepiać latarką. Ani Dead by Daylight. Okej. Chyba wszystko, co? O. Sekrety. I like it. I like it, like it. I like it, like it. No dobra, wyjdę teraz stąd? Wyjdę. Bardzo dobrze.
Mam złe przeczucia. No jednak. Już myślałem, że coś się tu wydarzy, bo taki bardzo nieprzyjemny teren. A tu proszę, faktycznie, normalnie podchodzę i jest koniec poziomu. Okej, liczba pokonanych przeciwników sto jedenaście na sto jedenaście, beczki zero na zero, sekret trzy na trzy, otwarte elementy fabularne jeden na dwa. Ukończone dziewięćdziesiąt dziewięć procent. I w tym momencie zakończymy sobie ten odcinek jako epizod drugi, mapa pierwsza, a w następnym przejdziemy do mapy numer dwa. Dzięki za uwagę. Strzałeczka.